Witam serdecznie, z tej strony Wyrzyk, witam was w kolejnym odcinku z Rafta. I jak dobrze pamiętacie, y, ostatni odcinek skończyliśmy na y, platformie tutaj y, do wydobycia oleju, platformie wiertniczej, o, dokładnie tak się to nazywa. I dzisiaj w naszym odcinku postaramy się dopłynąć do kolejnego punktu, jaki jest na... Może nie dopłynąć, a bardziej po prostu popłynąć w tamtą stronę. Bo wydaje mi się, że nie uda nam się dopłynąć do tego miejsca. Ale popłyniemy po prostu sobie w tamto miejsce, luźno właśnie pogadając, coś tam tutaj porobiąc ogólnie. Może sobie zrobimy właśnie już butelkę, bo dzięki butelce będziemy mogli więcej wody zbierać. Też to wejście tutaj na tą górę. Może zacznijmy troszeczkę zbierać tych przedmiotów. No to jest niby tysiąc siedemset metrów, tysiąc siedemset jednostek w sumie. Można by tak to powiedzieć. I no nic, no przesuwamy się dalej. Zobaczymy, jak to, jak to dalej się nam rozwiąże. Dziękuję za wszystkie komentarze pod ostatnim odcinkiem. Proszę Was o zasubskrybowanie kanału, o ocenę filmu. Oczywiście po jego obejrzeniu. I nic, no musimy na pewno ziemniaczki tu nam posadzić. Troszeczkę się zajmiemy też. Przepraszam najmocniej za dźwięk tutaj. Postarajmy się może tutaj nasze ziemniaki posadzimy. I tak jak mówię, troszeczkę weźmiemy i zajmiemy się naszą tutaj tratwą. Troszeczkę ją rozbudujemy, bo też trochę nam zaczęło powoli już brakować surowców. A to w sumie nie do końca dobrze, bo to może oznaczać, że no gdzieś tam w jakiejś tam przyszłości, może trochę dalszej, możemy źle to zakończyć, może się źle to dla nas to skończyć, ale miejmy nadzieję, że, na, że tak nie będzie. No, już widzę, że rekin oczywiście miał swoje żniwa tutaj. Słyszę ptaki, które mewy, które nam atakują tutaj nasze stanowisko.
I w ogóle op- opowiedzcie mi, co tam u was, jak tam wam życie mija, czy jesteście zdrowi, bo <clears throat> u mnie jeszcze trochę gardło doskwiera, ale mimo tego jakoś jest już zdecydowanie lepiej, bo był moment, nie, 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 to nie korona, po prostu tam miałem lekką infekcję gardła najprawdopodobniej, bo też no czułem się ogólnie jakoś gorzej, więc takie to bardziej był stan grypowy. A wy jak tam jesteście zdrowi, mimo tych yy, teraz niepewnych i złych czasów? Mam nadzieję, że tak. W ogóle planuję odpalić yy, swoją grupkę na yy, Facebooku. Możecie dać znać, co o tym myślicie, czy to dobry, czy zły pomysł. Bo jeśli byście w coś takiego nie byli zainteresowani czymś takim, to po prostu no nie będę się tym zajmował, chociaż nie wiem, właśnie zastanawiam. Tak jak mówię, to są na razie tylko jakieś tam plany, zastanawianie się, jak to by mogło wyglądać i w jaki sposób bym miał, no bo też chciałbym docierać do was i mieć większy kontakt i większą interakcję, a jednak w momencie, kiedy tak nagrywam film, to jest troszeczkę gorzej, a na tym jednak Facebooku byśmy mieli większą możliwość interakcji, kontaktów, po prostu rozmowy ze sobą. Dlatego śmiało piszcie i dawajcie znać, co o tym sądzicie, bo uważam, że to może być chyba dobry pomysł. Dobra, ściągnąłem tą głowę tego rekina, bo bardziej mi przeszkadzała, jak tutaj dawała jakieś korzyści w momencie, kiedy płynę. Dobrze, tutaj. Okej, nawodniła się sama. No to ciekawe. Ale no dobrze, dobrze. Przesuwamy się dalej. Wylejemy tą wodę z kałuży, bo nie jest nam potrzebna na ten moment. Zobaczmy, jak tam odbiornik nam pokazuje, czy się dobrze przesuwamy. Przesuwamy się dobrze. No więc, tak jak mówię, co myślicie o czymś takim? Czy to może być dobry, czy zły pomysł? I jakby to miało wyglądać w ogóle? Jak, jakby miała wyglądać taka grupka? Mo- tam bym mógł też zamieszczać właśnie informacje o jakichś nowych filmach, seriach.
Też jakieś ankiety mogłyby się pojawiać. No mówię, taka większa interakcja z wami, ale śmiało piszcie, dawajcie znać w komentarzu, jak wy to tam widzicie. Ale wydaje mi się, że będziecie raczej zadowoleni z czegoś takiego. No dobrze, to ja to po prostu będę się kierował dalej w tamtą stronę i jak będzie się działo coś ciekawego, to od razu się wezmę i włączę z powrotem nagrywanie, bo też po co was tutaj zanę-, zamęczać tym, jak po prostu płynę w tamtą stronę. Też zrobimy jeden odcineczek taki, gdzie po prostu będę budował, ale no to muszę sobie pozbierać trochę. Czyżby mi zginęły przedmioty? Całe szczęście nie. Ale to muszę najpierw pozbierać trochę surowców. Jak pozbieram te surowce, to byście może zobaczyli taki jeden odcineczek na pogadankę byśmy zrobili. To byśmy sobie pogadali, pobudowali po prostu i byśmy... W ogóle tutaj trzeba by było ten inwentarz, te zupy zacząć robić jakieś coś tego typu, bo ja tutaj dostaję, zbieram jakieś tutaj właśnie ten i to może nam dawać więcej życia albo coś. No zobaczymy. Zobaczymy. Ja tak jak mówię, wezmę też, chcę troszeczkę pójść z tą fabułą. No też nie chcę teraz wziąć i jakoś mocno pocisnąć tej fabuły, że praktycznie ją skończyć, ale no trochę do przodu po prostu pocisnąć z tą fabułą, bo jednak gdzieś tam tą fabułę troszeczkę olaliśmy. Olałem w sumie ja w poprzednich filmach i fajnie by było zobaczyć, o co tutaj chodzi. Też no kierujemy się w końcu w miejsce, gdzie teoretycznie powinni być ludzie, więc fajnie by było zobaczyć i spotkać jakichś ludzi. Chociaż nie ukrywam, fajnie by było też spotkać jakąś wyspę, bo ja potrzebuję surowców takich jak chociażby yy, metal. Słyszę rekina, bo metal mi się kończy, skończy, kończy mi się miedź.
A to nie jest dobrze, ponieważ miedź mi będzie potrzebna do yy, budowy baterii. A podejrzewam, że nie skończy się na tych, na tym dopłynięciu do tego punktu. Dlatego postaramy się dopłynąć do tamtego miejsca, a eksplorację już tam będziemy czynić w kolejnym odcinku. Dobra, nie przedłużam i tak jak mówię, widzimy się za chwileczkę, jak będzie, jak będziemy już bliżej tego miejsca. <clears throat> Jesteśmy z powrotem, nie jesteśmy jeszcze blisko tamtej, tamtego miejsca, ale znaleźliśmy wyspę. Ja w międzyczasie udało mi się na szybko zrobić taką oto kotwicę. No i teraz będziemy mieli od razu lepiej. Zarzucamy taką kotwicę po prostu i no nie będzie większego problemu. Pomijając fakt, że był problem i musiałem tutaj zmienić. Musiałem tutaj troszeczkę dorobić, bo się okazało, że ona potrzebuje trochę więcej miejsca. Ale okej, podpływamy tutaj jak najbliżej się da wyspy, żeby tutaj nas rekin po prostu nie przeszkodził nam. No i dobrze, i jesteśmy zacumowani. Zacumowaliśmy. Czasem takie są przypływy i odpływy, że przez chwilę tutaj suchą stopą chodziłem po, po morza dnie. Ale już widzę, że tutaj siekiery mi się kończą, wszystko mi się kończy. Tam jeszcze trochę nam jednak zostało, żebyśmy dopłynęli do tamtego naszego miejsca docelowego. Fajnie by było, jakbyśmy w tym odcinku jednak tam dopłynęli. Ale no tak jak mówię, są rzeczy ważne i ważniejsze i może być tak, że no w tym odcinku jednak nie dostaniemy się tam i będziemy musieli to przełożyć na kolejny odcinek, ale no myślę, że wraz z kolejnym odcinkiem już uda nam się tam dostać. Aha. O, świetnie wycyrklowane. Idealnie. I tak wraz z kolejnym miejscem po prostu uda nam się tam trafić. Ja też na szybko tutaj pozrzucałem swój towar i trochę go poukładałem, żebym miał trochę więcej miejsca. Ale to wszystko jeszcze pozrzucam sobie ze spokojem.
Ale no tak jak mówię, no dowiedzieliśmy się czegoś ciekawego, bo odkryliśmy jednak już coś innego, że gdzieś tutaj mogą być ci ludzie. I gdzieś tu wypadła zupa rybna. Tak swoją drogą. Jest. Gdzieś tutaj mu- mogą być ludzie. Gdzieś tam na horyzoncie, za horyzontem, gdzie to słońce na- zachodzi dosyć szybko. Uda nam się dotrzeć do wymarzonego lądu i spotkać innych ludzi. Pytanie, czy będą bardziej, czy będą przyjaźni, czy może jed-, jednak niekoniecznie. I co tam będzie się w ogóle działo. I teraz pytanie, jak się nasza postać nazywa i co ona robi na tej tratwie? Bo też to nie jest do końca powiedziane tutaj w grze jak na razie. Albo ja po prostu jestem gdzieś, gdzieś to po prostu ominąłem, bo wydaje mi się, że nigdzie gra nam nie zakomunikowała, dlaczego się znaleźliśmy na tej tratwie, dlaczego jesteśmy w takim położeniu, jakim jesteśmy. Dobrze, zróbmy jeszcze jedną skrzynię, żeby tutaj... Okej, tutaj się już zrobiło niebezpiecznie, panie kolego, bo pan, bo pan tutaj nam się dobiera do naszej łajby. A dokładniej mówiąc, do naszych tutaj... Tym się... Mewy nas atakują. Tutaj widzę, że natura jednak nie jest dla nas jakoś mocno przychylna. Ale miejmy nadzieję, że to się zmieni z czasem. Ej, posadziłem burak. Dobra, trudno. Że to się zmieni z czasem i to my będziemy panami po prostu tutaj. A reszta stworzeń będzie musiała po prostu się przyzwyczaić do tego, że to my tutaj rządzimy. Ja bym to odłożył nie tutaj, tylko tu, gdzie mamy inny przepis, czyli tu. Bo wybieramy się teraz pod wodę. Dlatego weźmiemy sobie, opierdzielimy stek tutaj z rekina. Jeden, co mieliśmy. Odłóżmy miąższ oraz glony.
I tutaj są nasiona palmy, które mnie nie interesują. Tu jest skrzynia. Tutaj w ogóle trzeba będzie w końcu zrobić jakiś remanent lekki, ponieważ zaczyna się nam wszystko kumulować w jednym miejscu i nie jest to przyjemny widok tu powoli. Dobrze, naszym głównym celem na ten moment jest miedź. Dlatego a zróbmy sobie płetwy. To będzie przyda-, przydatne. Czy ja mogę w ogóle zrobić coś takiego jak, żeby można było oddychać dłużej? Butla z tlenem. Czego ja potrzebuję? Butelki. A do wytworzenia butelki co ja potrzebuję? To może pójdziemy w tą stronę. Miąższ oraz plastik. Skoro potrzebujemy plastiku, weźmy jeszcze miąższ. Miąższ się znajduje tu. Mamy wytworzoną butelkę i będziemy potrzebować jeszcze jednej butelki, ale to za chwilę, bo teraz naszą butelkę nawet się nie spodziewałem, że będzie to potrzebne. Mamy to oraz lornetkę. Okej, to ciekawe, ciekawe. Ale stwórzmy, będziemy potrzebować butelki. O, tylko butelka w sumie tutaj jest jedynym problemem, czyli plastik. Potrzebujemy plastiku. Stwórzmy butelkę i mamy za mało miąższu. To nie jest jakiś duży problem, bo to idzie. Mamy dosyć dużo surowca, żeby go wytworzyć. <clears throat> Będziemy potrzebować cztery liny do tego. Cztery liny, mamy trzy. Zrobić jedną to nie jest problem. Mamy butelkę, brakuje nam miąższu i praktycznie jesteśmy gotowi do wytworzenia naszej butli z tlenem. Ale to też będzie za mało, bo też potrzebujemy pięć, czyli w sumie dziesięć miąższu byśmy potrzebowali. Bo też chciałbym wytworzyć. Ja może najpierw posprawdzam, gdzie tutaj w ogóle są i chyba wydaje mi się, że to jest tam. Dlatego udamy się w tamtą stronę. O dziwo, rekin nas jakoś nawet nie gonił. To są kamienie. To kamienie nas nie interesują. Chyba to są kamienie. Zobaczmy. Kamień. Kamienie nas nie interesują, ponieważ mamy ich sporo. Muszla też nie.
Ale glinę sobie zbierzemy, ponieważ będziemy mogli więcej wytwarzać naszych. Dobrze, mamy już miedź. <clears throat> Żebyśmy mieli więcej piecy i będziemy mogli wtedy wytwarzać więcej po prostu naraz. Tutaj jest kolejny jakiś surowiec. Jest to metal, też przydatny, też przydatne. Chociaż tego metalu mamy troszeczkę więcej jednak, bo tą miedź jednak troszeczkę sobie olaliśmy wcześniej, bo nie bo uważaliśmy, że nie jest nam przydatnym surowcem. No taki odcineczek myślałem, że będzie trochę bardziej produktywny, ale no to jest ten jeden z odcinków szalenie ważnych, ale trochę wydaje się jakby mniej produktywnych, <clears throat> mniej treściwych, no ale to wszystko oczywiście nadrabiamy jakąś tam pogadanką luźną i nie tylko tym, co się dzieje, tylko ogólnie jak to wygląda. Oczywiście rekin nas musiał upierdzielić, bo dlaczego by nie? Dobrze, chwila odpoczynku, żeby rekin dał nam na chwilę spokój. Dalej, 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 dalej. Dalej, dalej, nogi gadżeta. Szybki skok. No, dlatego nas rekin tutaj nie gonił, bo on sobie upatrzył naszą tratwę jako idealne miejsce, żeby upierdzielić. Okej. No dobrze. Mamy miąższ tutaj. Kolejny sobie musimy od razu wytworzyć, ponieważ jak na ten moment, no właśnie. Może niech to będą płetwy. Ja też nie pomyślałem i nie założyłem na siebie głowy rekina, bo to nie jestem pewien, czy tak działa, ale z mojej obserwacji zauważyłem, że rekin mniej atakuje nas, kiedy właśnie mamy na głowie po prostu to. No zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, czy tak jest faktycznie. Tutaj wytworzyliśmy sobie, mamy płetwy i brakuje nam miąższu.
Jest jeden, dwa. Tutaj niech się tworzy nam dalej, a my dalej zabieramy się za pływanie. No i tak, teraz faktycznie dużo szybciej nasza postać się porusza we wodzie i z racji tego też, że jest jasno, to mamy większe pole do manewru, jeśli chodzi o to, że widzimy faktycznie, co tutaj się znajduje w tej, w tej wodzie i nie musimy polegać tam na naszych domysłach, czy po prostu wydobywaniu. Martwi mnie to, że jakoś nie ma właśnie dużo tego surowca. Oto, czyli miedzi. W ogóle mało tutaj było takich surowców, które mnie po prostu interesowały, czyli właśnie miedź oraz yy, metal. Wracając, bo chyba nie skończyłem tego wątku zastanawiającego się, co i jak tutaj to będzie wyglądało z tymi ludźmi. Czy właśnie będą to ludzie, którzy będą przyjaźni dla nas, czy jednak niekoniecznie. Czy może jednak będziemy gdzieś tam atakowani i w sumie by, byśmy musieli wytworzyć sobie włócznię i biegle władać nią. Miejmy nadzieję, że tak nie będzie. No ale no tak jak mówię, to dopiero czas pokaże, jak to wszystko będzie wyglądało. Miejmy nadzieję, że będzie ok. Też osoby, które pewnie już trochę zapomniały w ogóle o tej serii, która była na moim kanale, trochę się zdziwiły, jak zobaczyły ostatni odcinek, no i to, że się pojawia kolejny. No i bo chciałbym mimo wszystko jednak gdzieś tam tą historię doprowadzić do końca razem z wami, żebyśmy razem poznali zakończenie tej tutaj wspaniałej gry. Patrząc po tym, że jest to jednak gra, która jest we wczesnym dostępie, czyli de facto nie jest jeszcze skończona i no później z każdą po prostu nową aktualizacją byśmy wracali i byśmy sprawdzali, co nowego się pojawiło w tej grze. Bo też to już mówiłem na ostatnim odcinku. Ostatnia aktualizacja była jakiś czas temu i można by się było spodziewać, że w sumie może się pojawić coś w jakiejś bliższej niż dalszej przyszłości, bo tak gdzieś tak się pojawiały kolejne Kolejne tutaj łatki i usprawnienie, nowa zawartość lub poprawiona zawartość w grze. Właśnie tak się pojawiała raz na miesiąc, raz na dwa miesiące, a ostatnie było w stycz-, nie w styczniu, tylko w lutym, dwudziestego szóstego lutego. Dobra, ściągnijmy płetwy, żeby ich nie zużywać. Miejmy nadzieję, że tak to działa. No dobra, może jakoś urodziwie nie wygląda ta nasza łajba tutaj, ale to jest złego, to, to jest dobry, złego początek. Co ciekawe, jest jakiś zielony punkt w tamtą stronę. Popłynąłbym i bym to sprawdził, bo szczerze powiedziawszy nie wiem, co to jest. A wydaje mi się, że nie tylko ja jestem zainteresowany, co tam się pojawiło, ale martwię się, że to jest coś jeszcze innego, niezwiązanego z fabułą. No ale z drugiej strony, jak tam nie popłyniemy, to się nie dowiemy. Dlatego też już wiemy, jaki jest plan na kolejny odcinek, bo ten będę, będę już powoli kończył. Ja nie będę tutaj odbijał już od brzegu, tylko pozostanę w tym oto miejscu i lub po prostu udam się może w tamto miejsce już w kolejnym odcinku i kiedy będę dopływał do tamtego miejsca, to się już spotkamy. A ja się, ale to dopiero jest na przyszłość, bo jak, jak teraz powiedziałem, kończę. Trzymajcie się, bądźcie zdrowi i do następnego. Sprawdzajcie inne serie na kanale. Na razie.